Dużo pytań pojawia się od widzów, też jest takie moje pytanie. Czy czuje się pan rozczarowany, że namaścił pan pana Mentzena?
No szczerze mówiąc, zostałem zaskoczony. Znaczy już miałem niepokojące sygnały podczas wyborów, gdzie mieliśmy przecież kilkanaście czy kilkadziesiąt punktów programu, takich, prawda, likwidacja Z U S-u, prawda, likwidacja podatków dochodowych, no, cała kupa takich postulatów.
Tak.
I nagle coraz to się dowiadywałem, że to, to nieprawda, że myśmy tego nie głosili, że był tylko żart albo że coś tam i muszę powiedzieć, że trochę mi oczy na wierzch wychodziły. I sądząc z późniejszych zajść, jakie potem zaszły, no i z tego, że no, trzeba dodać dwa do dwóch. Otóż była decyzja, żeby nie pokazywać kolegi Brauna i mnie. Ona się dziwnie zbiega z kilkoma zresztą wypowiedziami wielce czcigodnego Jarosława Kaczyńskiego, który powiedział, że on bardzo chętnie zawrze koalicję z Konfederacją, byle bez Brauna i Korwin-Mikkego.
Mhm.
I zaczynam podejrzewać, że to po prostu, bo to jest jedna rzecz, która tłumaczy te absurdalne zachowanie niektórych członków Konfederacji. Absurdalne zupełnie zachowanie wbrew własnemu interesowi, prawda? No, przy, przy założeniu, że to jest ten interes, o którym my wiemy, a nie, a nie interes e, związany, jak tam prowadzi rozmowy z Orlenem, prawda, czy z kimś tam.
Tak. Aż tak pan myśli, że, że może, no to jeżeli tak jest, to to...
No bo, no, no bo nic, no bo nic racjonalnie nie tłumaczy takiego zachowania.
No tak, no oni niby e, tłumaczą się, tak, tutaj i pan Tumanowicz, który w ogóle na pana całą winę e, zwala za wynik, który jest im zdaniem nie, nie, niedostateczny, niewystarczający i że mogliby, e, gdyby nie pana jakieś wypowiedzi, które no powiedziałabym, że nie są też wypowiedziami nowymi. Gdyby pan miał nagle zaskoczyć wyborców, nagle pojawia się jakaś nieznana postać, jakiś Korwin, kto to jest? I jeszcze mówi takie rzeczy, których nigdy w życiu nikt nie słyszał, więc to też mi się wydaje takim tłumaczeniem.
Ale to jest, ale, ale to jest kapitalna w ogóle sprawa.
No.
Akurat ja tu jestem, <laughs> znaczy oczywiście człowiek przezorny w ogóle się nie naraża, ale ja tu jestem w ogóle bez winy. I pani sobie wyobrazi, że ja byłem w Ameryce, w, na Stanford University yy, i byłem na takim seminarium odnośnie tam ratowania środowiska, to było strasznie modne, to był rok osiemdziesiąty szósty.
Mhm.
No i tam nawet zabierałem głos, tam środowisko oczywiście tam trzeba ratować. I po mnie przemawiał jakiś profesor, który oświadczył, że z całą powagą, że jest tylko jeden sposób, żeby uratować środowisko, a wytruć wszystkich ludzi. No dobrze, to jest chyba coś znacznie gorszego niż powiedzenie, że, że żona, żona ma być traktowana jako, <laughs> jako dobytek.
Mhm.
Ale zresztą, że to nie pan powiedział przecież.
Tym bardziej, że i to nie ja. Tym, tym bardziej, że po pierwsze, po pierwsze, niektórzy mężowie traktują żony tak, że swój dobytek traktują <laughs> znacznie lepiej.
No. Lepiej. <laughs> Samochód na pewno.
A po drugie, a po drugie, a po drugie to nie ja. I co więcej, człowiek, który to powiedział, to jest wróg Konfederacji. I teraz, i teraz proszę sobie wyobrazić, Konfederacja zaczęła przepraszać za mnie. Nie rozumiem za co.
Mhm. To jeszcze, bo oczywiście nie wszyscy z Państwa, którzy nas oglądają, wiedzą, o co chodzi. Odbyła się przed wyborami, nie wiem, tydzień czy jakoś tak, w, w otwarcie jakiejś fundacji Patriarchat, tak?
Tak, jakaś fundacja ogłosiła patriarchat. Ja lubię patriarchat, jako, jako zwolennik patriarchatu. Zamiast zobaczyć, co to jest za fundacja, a ponieważ jeszcze, jeszcze moja noga była w znacznie gorszym stanie niż teraz, a ponieważ to było tuż koło dworca, a ja akurat z tego dworca jechałem za, za dwie godziny do, do Wieruszowa, akurat, akurat, akurat sobie wpadłem <laughs> i poszedłem.
Czyli miał pan akurat czas. Okienko czasu, tak. Mhm.
No i tak sobie słuchałem, powiedziałem parę słów, prawda, w swoim normalnym stylu, a potem nagle zabrał, zabrał głos ten pan Lasecki chyba, czy, czy coś takiego, on Lasecki i, i z tym wystąpił, no to powiedział swoje, no to powiedział, no pokiwałem głową, nawet nie wchodziłem demonstracyjnie, skąd, posłuchałem, no nie, nie do końca, bo musiałem iść w, na ten pociąg, więc
No tak, ale to też zauważyłam, bo oczywiście w mediach i, i społecznościowych, ale i innych już to się pojawiło jako właściwie cytat z, z pana. I dopiero trzeba było przejść do tego, żeby znaleźć ten filmik, zobaczyć, jak to naprawdę wyglądało.
ze mnie, no jest, no więc tak, tak. Więc, więc gdyby Konfederacja zamiast przepraszać za mnie, pokazała ten film, że to nie ja, prawda, wrzasnęła, znów wrabiają Korwin-Mikkego, znowu intryga, to byśmy zyskali, a nie stracili.
Mhm. Tak. Tak. Tak.
Tymczasem oni zaczęli przepraszać. I druga sprawa, która była na kilka dni przed wyborami, yy, wybuchła ta afera, nie wiadomo dlaczego nazywa się Pandora Gate, nie mam pojęcia skąd, skąd ta nazwa, ale nazywa się Pandora Gate.
Mhm.
No i ja, żeby sobie tam zyskać popularność, nagrałem filmik, filmik, który tak, nie, tak, tak, i nie zakończyłem, że tych youtuberów trzeba, trzeba postawić przed sądem.
O tym wiek zgody, tak.
To jest nagrane, to wszystko jest w internecie.
Tak.
Obcięto to, że trzeba posadzić tych youtuberów przed, przed sądem, przed sądem i, i znowu, że Korwin-Mikke <laughs> popiera, popiera youtuberów.
No.
No, i znowu zamiast, zamiast to pokazać, tutaj manipulacja, dlatego nie, to zaczęli przepraszać za mnie. No, w ten sposób, w ten sposób daleko nie zajedziemy. No.
No tak, ale to jest jakaś i krótkowzroczność, i nielojalność, a może po prostu na tej zasadzie, jak pan właśnie mówi, że jest jakiś w tym interes, żeby takich charakterystycznych osób się też pozbyć.
Moim zdaniem tak. Się pozbyć, pozbyć.
I też myślę sobie, że tutaj ostatnio gościem naszym był redaktor Rafał Otoka-Frąckiewicz.
Bardzo, bardzo, bardzo śmieszny facet, tak, porządnego, nie?
Tak, tak, tak. No i właśnie też tutaj trochę było z naszej strony trochę murem za królem, bo właśnie redaktor właśnie Otoka też mówił, no, że Konfederacja cieszyła się takim poparciem jako partia taka antysystemowa, jako partia, która właśnie ma takie osoby, które mówią zupełnie inaczej niż wszyscy.
I nagle zaczyna się, zaczynają się pojawiać osoby, które były w Prawie i Sprawiedliwości, które były w, w, w partii Kukiz na listach. No ale też oczywiście no, nie pomogły te takie rozdziały i podziały, które się zaczęły, czyli e, mm, no właśnie nie wiem, czy pozbycie się pana Dziambora i Sośnierza i Kuleszy, czy też sami odeszli, czy byli zmuszeni, czy też założenie e, tych wolnościowców.
To jest...
Jak to z pana strony wyglądało?
A to jest... To jest... <laughs> Wyglądało w ten sposób, że koledzy wolnościowcy robili co można, żeby mnie podkopać.
No, ale się wydawało, że Artur Dziambor jest pana po prostu Brutusem.
Ale, ale chwileczkę, żeby mnie, żeby, żeby mnie, żeby mnie podkopać, robili to. Po czym w momencie, kiedy chciałem oddać władzę koledze Mentzenowi, bo już szczerze mówiąc miałem dosyć, już mam już osiemdziesiąt lat, prawda, ile razy, ile, ile czas można zrobić to, to zaczęli mnie błagać, żebym nie oddawał władzy koledze Mentzenowi. <laughs>
Aha. I jak pan oddał?
Ale, ale ja oczywiście im nie uwierzyłem, bo uważałem, że skoro to są ludzie, którzy tak jak moi wrogowie, no to przecież mam zrobić odwrotnie niż to, co oni mi radzą.
No tak.
<laughs> A jednak radzili dobrze.
A jednak radzili dobrze może. No, no bo wróg naszego wroga jest naszym przyjacielem w tym momencie może.
Ale to wszystko jest dobre. Tak. No właśnie, ale to jest, ale to jest ciekawe, bo y, zupełnym już takim kuriozum było, bo ja byłem absolutnie lojalny, nie, nie krytykowałem tego, co, co robi kolega Mentzen, się wycofuje ze wszystkiego, że on nie wie. A on też jakby właśnie nie, nie krytykował osobiście, w związku z czym, ale po wyborach już, po wyborach padł wniosek kolegi Tumanowicza, którego zresztą pozwałem też do sądu partyjnego i domagam się do ukarania, bo to on jest odpowiedzialny za, za właśnie takie, nie tylko za to, tam jest cała kupa innych, innych rzeczy, jawnie on prowadził, on prowadził jawna zwala z siebie.
No tak, ale on pokazał pana jako głównego winnego. Mhm.
On prowadził jawny, jawny sabotaż, jawny sabotaż prowadził w tej, w tej kampanii.
Czyli w jaki sposób ten sabotaż jawny?
W tej kampanii, no ja, ja mogę wszystko, mam, mam się wdawać jakieś drobiazgi pokazywać? No możemy.
No ale jeżeli to jest istotny drobiazg, to, to nie jest...
No jest, jest no, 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 dość istotna była sprawa, w Wieruszowie były prawybory.
Mhm.
No niewielka rzecz, ale dostaliśmy tam sześć procent. Ale dlaczegośmy to dostali? Bo kolega Tumanowicz, który był szefem, tam, po pierwsze powiedział, że ja tam mam pojechać i grać w szachy. No dobrze, grać w szachy. No pojechałem, grałem w szachy, zagrałem ze trzydzieści partii, wszystkie grałem zresztą, e, co nie, nie jest wielką, <laughs> wielką sztuką. E, no i, no ale tak, nie wynajęto takiej wiaty, gdzie wynajmowali, gdzie były głośniki, można było przemawiać do ludzi. Przemawianie się tam dopiero o piętnastej, kiedy wszyscy już głosowali albo poszli, albo są, byli, byli na obiedzie. Nie zrobiono konferencji prasowej. Nie zrobiono konferencji prasowej. Yy, I ten, i ja, a, na, a w ten zestaw tych ludzi, którzy zabrali głos, to już, to już w ogóle, w, w ogóle nie chcę mówić, no to już jest jak jest. No, a, a na zakończenie okazało się, że nawet szachy nie mam, nie mam gdzie grać, bo, bo kolega Tumanowicz z czterema kolegami <laughs> rozłożyli zielone sukno i grali w pokera. <laughs> Jeżeli ktoś mógł zrobić większy sabotaż, dostać sześć procent, pełni zasłużenie. P S L zrobiło konferencję prasową stałą, namawiało, przepowiadało protokół, no i, no i nie, nie grali w szachy, ani, ani, ani nawet, ani nawet w salonowca, tylko po prostu prowadzili kampanię.
Mhm. Pracowali, no.
No to był, to, to, to był normalny sabotaż.
Ale myśli pan, że świadomy sabotaż, czy, czy po prostu, czy po prostu no, jakaś ignorancja kompletna?
Podejrzewam, podejrzewam normalny sabotaż. Nie wiem, al, al, albo, albo, komplet, albo kompletna głupota, nie wiem.
Mhm.
To jest to coś niesamowitego było zupełnie. No.
A teraz jak wygląda sytuacja? Bo to, że pan przychodzi do mediów, to już ma być pan wykluczony z partii w ogóle? Jak to jest?
Nie, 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 to jest nieprawda.
Bo to takie też się w mediach poka- pokazało, tak? Że...
Nie, kolega Tumanowicz złożył taki wniosek i potem mówił, że sąd wydał wyrok taki, jak jego wniosek, ale <laughs> wyrok był inny.
Mhm.
Po prostu mam zawieszenie na miesiąc, a najchętniej by zawiesili tylko na dwa dni. Celem zawieszenia jest po to, żebym, żebym przestał być członkiem Rady Liderów, bo w statucie Konfederacji jest tak, że człowiek zawieszony traci, a żeby wrócić, to trzeba mieć cztery piąte, więc będzie, więc będzie ciężko.
Mhm. Aha.
No i teraz jest problem. Teraz jest problem, bo mnie usunięto, sąd partyjny mnie usunął większością czterech piątych głosów. A wśród tych głosów były dwa z członków Nowej Nadziei.
Płonnej nadziei.
<laughs>
A, a kto był przeciwny?
No to już nie wiem dokładnie, ale skoro było pięciu ludzi, z czego trzech od nas, no to jak było cztery głosy za, to dwóch musiało od nas zagłosować za.
Aha. No tak, tak, ale ciekawa jestem, że kto był za panem, no.
Znaczy ja, znaczy ja, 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 ja myślę, że wiem kto, no ale przecież nie będziemy tutaj po nazwiskach jechali.
Mm. No dobrze, no dobrze, ale to też takie właśnie rozczarowania. Pan mówi, że pan się dobrze czuje. Myślę, że no ileś razy w pana życiu, kiedy jeszcze raz, po raz kolejny zerknęłam do Wikipedii i pana zakładanie nowych partii, odchodzenie, bycie wyrzucanym, wykluczanym i tak dalej. Pan jak Feniks z popiołu zawsze powstaje.
Jeżeli, jeżeli, jeżeli nie, nie dojdziemy w sobotę do porozumienia, w sobotę jest Rada Krajowa Nowej Nadziei, to założę nową partię, no trudno.
Tak?
Tak.
A kto pan z panem przejdzie? Bo tak się...
Och, cała kupa.
Tak, bo wie pan co, to jest i, i państwo, to będzie dla wszystkich interesujące. Ja kiedy zapowiedziałam, że będzie pan gościem, dostałam dużo takich wiadomości nieoficjalnych na Messengerze, na tak dalej, osób, które pana wspierają, które są w jakiś sposób może też z Konfederacją związane, w każdym razie określające się trochę jako stare kuce na przykład i właśnie pokazujące, że tutaj będą murem za panem stali i że wiele osób za panem pójdzie. Więc rzeczywiście taka sytuacja może być bardzo interesująca. I znowu,
Powiedzmy sobie, powiedzmy sobie jasno, po co ja jestem w polityce?
przepraszam, dzwoni tu kolega, ale
Po co ja jestem w polityce? Po to, żeby zmienić świat. Prawda? Ludzie, ci, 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 którzy, to zresztą jest motto kolegi Mentzena, które figuruje w internecie, że ci zmieniają świat, którzy są na tyle szaleni, żeby chcieć go zmienić. No właśnie ja do nich należę. Znaczy jestem bohaterem, bohaterem kolegi Mentzena i, i yy, w związku z tym, jeżeli ludzie mają jakieś tam przekonania, to są dwie możliwości.
Mhm.
Żeby wygrać wybory, trzeba mówić to, w co oni wierzą, bo wtedy poprą. Albo mówić coś innego. I wtedy się dostaje mniej głosów, bo tylko tam te, te z marginesu, prawda, się dostaje tego.
Mhm. No tak. Generalnie wszyscy się łaszą, tak.
No, no więc, no więc jeżeli ja, jeżeli ja mam mówić to, co ludzie chcą słyszeć, no to po co ja jestem w polityce, prawda? To bez sensu, tylko umacniam wrogie powiedzenia. Ja na przykład jestem święcie przekonany, że póki jest półdemokracja, to się tego nie uratuje, bo nasza cywilizacja po prostu ginie. Nie tylko Polska, cała cywilizacja, całą cywilizację biorą, biorą tak samo jak Ateny wzięli diabli, prawda? Tak samo biorą, biorą i nas. I, i dla, dlatego, jeżeli ja bym na przykład zaczął przytakiwać, że ja jak jestem zwolennikiem półdemokracji, no to oczywiście bym dostał więcej głosów. No ale przecież nie o to chodzi. Ja wolę mieć mniej pięć posłów, ale żeby pięć procent ludzi więcej, bo widzi pani, moim wielkim sukcesem jest to, że najpierw za komuny, którą pani słabo pamięta, ale była demokracja tak zwana półludowa, i, czyli demokracja demokratyczna, <laughs> i proszę panią, a potem ludzie, to jest zła demokracja, a później ta demokracja zachodnia. I wtedy dziewięćdziesiąt pięć procent ludzi wierzyło, że półdemokracja jest czymś dobrym. Dzisiaj, już nawet parę lat temu, w sondażach trzydzieści osiem procent ludzi powiedziało, że półdemokracja nie musi być najlepszym ustrojem. To jest mój wielki sukces. I teraz, jeżeli będziemy nawet mieli pięć posłów mniej, ale zamiast trzydziestu ośmiu czterdzieści trzy procent będzie, będzie wierzyło, że demokracja jest, jest czymś złym, to jest to sukces. Ja, ja jestem po to, żeby zmienić nastawienie, nastawienie ludzi, a nie po to, żeby umocnić w nich fałszywe przekonania, którym oni hołdują.